Cześć, jestem Sabinka. Witam Was na moim kanale Świat według Sabinki. Zapraszam Was na kolejny odcinek cyklu Zabawki układanki z jajka niespodzianki. Odcinek drugi.
Czekajcie.
On się wkłada w bla.
No.
Ej, oddawaj!
3, 2, 1, akcja.
Pierwszą zabawką, która wykluła się z jajka niespodzianki, to jest bałwanek. On trzy części, czyli głowa, ubianko i podstawka. I on się składa z trzech części. Zaczynamy. Najpierw nakładam głowę na podstawkę, potem wkładam ubianko. Oj, ach, spadł. I tutaj odkładam. To jest jajko, z którego wykluje się coś ciekawego. I teraz chcę otworzyć to jajko.
Następną zabawką, która wykluła się z jajka niespodzianki, to jest kopiuszek. On się składa z czterech części i ma granatową suknię, niebieskie jasne spodenki, tabliczki ma jasne, taką oto podstawkę też. I chcę go już zacząć składać, także oglądajcie. A możesz mi trochę ten odpowiadać. To jest jajko, z którego wykluje się coś ciekawego. Chcę otworzyć to jajko. O, z jajka wykluł się minionek. Oto minionek. To jest jajko, które się jeszcze nie wykluło. Teraz chcę otworzyć. Znowu księżniczka, ta sama. Z jajka wykluła się ksieżniczka. I znowu ta syjenka. Ale wam zrobiłam gad. To jest po prostu.
Doskonale wiedziałam, że to będzie znowu księżniczka. Chyba długo zagadać. Oto księżniczka nadchodzi! A teraz bardzo trudna zabawka do ułożenia, którą już próbowałam ułożyć i chciałam Wam pokazać teraz, jak ją należy złożyć. Najpierw bierzemy tego kręciołka i musimy tego kręciołka założyć. Ojej, rozwaliło mi się. Tak.
Tak.
Możesz powiedzieć, jak widzicie, jest to bardzo trudna zabawka, bo cały czas mi spadają te ramiona.
To jest bardzo trudna zabawka, bo cały czas mi spadają te ramiona. Jest bardzo, bardzo trudna do ułożenia. Więc muszę ją jakoś ułożyć. Już prawie gotowe. Tylko te ząbki jeszcze ponakładam. I proszę, gotowe. Tata mówi, ten kręciołek się nazywa bączek, tak jak ten pan, który przywozi nam paczki DHL-a. Teraz będzie piesek i kangurek. On tak to skacze. Momencik. No, spadło mi. Piesek tak samo skacze. Skacze ładnie. Sprawdzimy, jak nasz kangurek skacze. Pięknie. Tak samo skacze ładnie. Ten piesek i ten kangurek są podobne do tej żabki, którą pokazywałam Wam w poprzednim odcinku.
Teraz ostatnia zabawka w tym odcinku, reniferek. Składa się go tak. Składamy mu ubranko. Proszę, taki ładny żel. A teraz pokażę Wam wszystkie zabawki, które użyłam dziś w tym odcinku. To jest reniferek. Ma czerwoną czapeczkę, brązowe rogi, czerwone ubranko. To jest kangurek. Ma w kieszeni dziecko i ma taką uśmiechniętą buźkę i jest kremowy. To jest piesek. Jest cały niebieski i ma białe ząbki. Ustawię to tylko przed siebie. To jest dinozaur. Ma żółte oczy, takie ostre zębiska i jest zielony. O, zepsuła mi się jedna część. Naprawiłam. To jest bałwanek. Ma garnuszek niebieski na głowie, miotełkę i też zielone ubranko. To jest minionek. Ma czarną grzywkę, takie okulary. Ma jeszcze karabinkę. To jest taki kręciołek. A, bączek. To jest bączek. Taki czerwony, trochę zielony. Jest z małpkami. To jest kopciuszek. Ma żółte włoski i ma całą niebieską suknię. Jeszcze była syrenka, ale gdzieś mi się zgubiła. Zapraszam Was na kolejny odcinek i subskrybujcie mój kanał.
Niebawem zapraszam Was na kolejny odcinek zabawki układanki z jajka niespodzianki. Subskrybujcie mój kanał. Mamo, to się już nagrało. To, co ja robię.